Zapakować? Nie, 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 już mam wszystko. Idziemy? Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do poniedziałku.
A właśnie, tak, rzeczywiście napiszę es em es a, to coś Pani mi o której godzinie.
Dobra. Dobra, super.
Czyli jeżeli są jakieś tam potem dziury, to uzupełniamy, Prześwity, tak to ładnie nazwy.
Uzupełniamy. Mhm. Patrzymy, takie, Żeby nam to jakoś ładnie, równomiernie się... Zaczynamy od przygotowania sobie wszystkich materiałów, które są potrzebne do stworzenia e, stroiku. E, Pierwsze, e, najważniejsze jest to wielkość e, kompozycji i kolorystykę, którą chcemy uzyskać do danego wnętrza. Potrzebny jest nam stelaż. Jest to koło wykonane z siana. Można je zakupić za około pięć złotych. Jest to gotowy element. Następnie ważnym, ważną rzeczą jest przygotowanie sobie materiału zielonego, z którego wykonujemy kolejną część. Jest to nobilis, jodła, która nie gubi igieł. I przygotowujemy sobie wszystkie jakieś mniejsze, drobniejsze elementy. W tym stroiku zostały przygotowane wcześniej pierniki, dekoracyjne malutkie bombeczki. Po y, przygotowaniu sobie wszelkich materiałów do stworzenia takiego stroiku, po kolei robimy. Najpierw układamy w jednej linii mm, dookoła sobie gałązki, które drutem florystycznym koloru zielonego, on tutaj gdzieniegdzie nam prześwituje, obwiązujemy wianek. Układamy sobie najpierw kompozycję, jak ona mogłaby wyglądać, jaki chcemy efekt uzyskać. Taką przymiarkę można po prostu zrobić i układ. Warto zakupić troszeczkę więcej wstążeczki w kolorze, który by nam odpowiadał do kompozycji i przyczepić sobie na klej na ciepło. Chciałam dodać, że rzeczy są tutaj przyklejone wszystkie na klej na ciepło, który rozgrzewa się do trzystu stopni, więc trzeba tutaj uważać, żeby gdzieś tam nie kapnęło na, na rękę lub na, na, na spodnie, bo na pewno będzie problem. Tak przygotowany stroik można gotowy sobie powiesić czy na ścianę, czy na drzwi. W każdym miejscu na pewno się przyda. Można też postawić sobie go na parapecie i dołożyć dużą świecę, żeby nam oświetlała tą kompozycję.